Hej, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałam porozmawiać na temat mojej pielęgnacji wieczornej w okresie letnim. Moją pielęgnację zawsze zaczynam od oczyszczania. I tak, najpierw oczyszczam makijaż oczu. Tu akurat mam taki olejek z firmy Cien. On był niedrogi. Najczęściej kupuję ten albo z Balei, z DM-u, albo z Rossmanna. One są wszystkie mi się bardzo dobrze sprawdzają i nie szczypią w oczy. Następnie używam płynu micelarnego. Obecnie używam firmy Garnier. Akurat ten kupiłam na dobrej przecenie za tylko 2 euro. On się całkiem dobrze sprawdza, zmywa ten makijaż również bardzo dobrze, nie szczypie w oczy. I najczęściej kupuję z firmy Netto albo Balea z DM-u. Tamte są po prostu trochę tańsze. Następnie zmywam makijaż. Twarz zmywam zawsze dwukrotnie. Najpierw olejkiem do mycia twarzy. I tutaj mam akurat Balea, również produkt godny uwagi. Używam albo tego, albo z Rossmanna. On jest niedrogi, około 2,5 euro kosztuje. I tu mamy 100 ml i ma również fajny, naturalny skład. Następnie drugie oczyszczanie, znaczy drugie mycie twarzy. To używam najczęściej żelu albo pianki do mycia twarzy. Akurat tutaj mam taką piankę z Eveline i jest to pianka nawilżająca do mycia twarzy i ciała. Niacynamid, arbut, aloes. Bardzo fajna pianka. Zakupiłam ją w Biedronce za około 15 zł. Świetnie mi się sprawdza. Następnie zawsze po oczyszczeniu twarzy zawsze używam toniku. I teraz obecnie używam tonik z Soraya, to jest to chlorofil, zakupiony w Rossmannie. Bardzo fajny tonik. On był niedrogi, kupiłam go na jakiejś promocji za 8 zł. Ma bardzo fajny, naturalny skład, tylko tego używam wyłącznie na wieczór, dlatego że ma w składzie na drugim miejscu kwas glikolowy, dlatego na dzień on nie jest wskazany. Bardzo fajny, on tak świeżo pachnie, naprawdę super produkt i to bym z chęcią kupiła ponownie. Następnie teraz tak, użyłam toniku, więc przechodzę teraz do serum do twarzy. I teraz jeżeli chodzi o wieczór, używam kilka rodzajów serum i zacznę może od pierwszego, które teraz używam. Jest to firma Uzdrowisko, aktywne serum przeciw zmarszczkom. Firma Uzdrowisko produkuje bardzo fajne kosmetyki naturalne. To serum jest bardzo fajne. Świetnie nawilża buzię. Ono miało fajny, naturalny skład. To jest taki formie takiego, to jest taka biała, Substancja, bym powiedziała, która się świetnie wchłania. On pięknie pachnie, tak kwiatowo. Naprawdę bardzo fajny kosmetyk i jest to godne polecenia. Ogólnie firma Uzdrowisko ma fajne kosmetyki. To mi się zaraz będzie kończyło. Nie mam nic w zapasie firmy Uzdrowisko, ale zakupiłam tutaj u nas w Niemczech takie serum, to jest Dr. Schella i to jest serum, które jest dostępne w DM-ie i w Rossmannie, a również to serum można kupić w Polsce przez internet. To serum kosztowało około 9 euro. Ono ma również bardzo fajny skład. Do tego zostawiłam sobie pudełeczko, żeby właśnie przeczytać, co jest w tym składzie. I tutaj mamy oczywiście wodę, tutaj mamy wyciąg z jabłka, olej arganowy, olej z rumianku, olej ze słodkich migdałów. Naprawdę fajny, naturalny skład. I to serum używam już dwukrotnie. Ono się bardzo fajnie sprawdza, świetnie się wchłania, skórę pięknie nawilża. To jest również godne polecenia. Następnie używam kwasu hialuronowego. Kwas ten używam cały rok, tylko często zmieniam firmy, bo ja lubię testować nowe kosmetyki. I obecnie mam kwas zakupiony w Polsce, jest to Mia. Jest to kwas 2% kwasu hialuronowego, nisko, średnio wielocząsteczkowy, prowitamina B5. Bardzo fajny kosmetyk, on mi się również bardzo fajnie sprawdza. To było niedrogie, to kosztowało chyba około 30 zł na promocji, 30 ml. Ja robię to w ten sposób, że nakładam zawsze kwas, a ten kwas zawsze przykrywam kroplą jakiegoś oleju. I teraz aktualnie używam olej z Balea. Jest to olej z nasion konopi. Wygląda to w ten sposób. Kosztuje 4 euro. Bardzo niedrogie, naprawdę ma fajny skład. Tu mamy też również w składzie właśnie olej właśnie z konopi, witaminę E. Tu mamy także również olej ze słodkich migdałów. Naprawdę fajny olej, on jest niedrogi, to jest godne polecenia. 4 euro, także bardzo fajna cena. Następnie używam witaminy C. I o tym produkcie firma Detox mówiłam również w mojej dziennej pielęgnacji, ponieważ ja witaminy C używam sobie raz na wieczór, raz rano. Ta pielęgnacja mi się fajnie sprawdza i ten kosmetyk jest również godny uwagi, godny polecenia. To również serdecznie polecam. Następnie, jak już użyłam serum na twarz, używam kremu pod oczy. I jak już wspominałam w swoim filmie o pielęgnacji dziennej, używam obecnie dwóch kremów pod oczy, dlatego że ten krem Mia. Jest to krem nawilżający, zakupiony w Rossmannie na jakiejś promocji.
On mi się tak średnio sprawdza, ponieważ tą skórę troszeczkę za sobą moją pod oczami nawilża, ale jak już wspominałam wcześniej, dla kobiet 20-30 plus ten krem będzie idealny. Ja go używam co któryś dzień, ponieważ nie lubię marnować kosmetyków. I naprzemiennie właśnie używam z tym kremem z Nachtkerzen, zakupiony w niemieckiej aptece. Jest to krem pod oczy z wiesiołkiem, który jest bardzo gęsty i świetnie nawilża skórę. Więc to dla pań 40+ na pewno się fajnie sprawdzi. Jeżeli chodzi o dalszą pielęgnację, używam kremu na noc. Ja mam taką swoją zasadę, że używam najczęściej dwóch kremów na noc, dlatego że lubię używać różnych składników na moją twarz i to mi się świetnie sprawdza. Obecnie używam kremu Q&A. Jest to krem zakupiony w niemieckim Rossmannie, ale go również można w Polsce kupić przez internet. Bardzo fajny krem, który ma świetny skład. Jest to krem kolagenowy. On się nadaje do skóry normalnej, wrażliwej, nawet mieszanej. Ten krem nie ma zapachu, także dlatego on się nadaje do skóry również bardzo wrażliwej. Skład ma bardzo dobry. Tutaj możemy w składzie znaleźć olej ze słonecznika, masło shea, olej, masło kakaowe. Również tutaj mamy peptydy, ceramidy. Także no, skład jest naprawdę bardzo fajny. Również wyciąg z aloesu. Krem świetnie nawilża, godny polecenia. Chętnie przetestowała również inne kosmetyki z tej firmy, ponieważ widziałam w Rossmannie na półce jeszcze inne i było również sporo dla skór mieszanych i tłustych. Naprzemiennie teraz z tym krem używam kremu. Jest to Immortella. Ten krem zakupiłam w Chorwacji w DM-ie. Jeżeli do Chorwacji się wybieracie, to bardzo zachęcam do zajrzenia do DM-u, ponieważ tam mają również fajne kosmetyki. Tylko również trzeba czytać składy, bo nie wszystkie składy będą naturalne. Akurat te, co ja kupuję, to znaczy wszystkie mają naturalne składy. Ten krem jest regenerujący na noc. On jest z koculą i z czerwonymi algami. I ten krem, on świetnie nawilża skórę. Pięknie pachnie, tak lekko ziołowo. Ja lubię takie zapachy lekko ziołowe, lawendowe. To mi się również świetnie sprawdza i ten krem zakupię ponownie, bo w tym roku się również na Chorwację wybieramy i ten krem kupię na pewno, ponieważ jest super. Świetnie nawilża skórę, ona jest taka nawilżona, promienna rano, więc to również mogę serdecznie polecić. I teraz tak, czyli krem na twarz mamy. Teraz może dopowiem, że tak, latem stosuję również bardzo często maseczki w płachcie, ponieważ ten taki fajny efekt chłodzenia. I teraz pokażę takie maseczki, które mi się bardzo fajnie sprawdzają. To jest Isana zakupiona w Rossmannie, z maska z witaminą C i kofeiną. To jest nowość na półkach, to kosztowało euro. Bardzo fajna maseczka, ja już to testowałam. Ona ma super skład, Właśnie ma wyciąg kwas askorbinowy, wyciąg z cytrusów, tutaj mamy również kofeinę. Bardzo fajna maseczka, ona tak świeżo właśnie pachnie, tak cytrusowo. Następnie mam Isana również kolagen booster, maseczka zakupiona również w Rossmannie, to ma również bardzo fajny skład. Tutaj mamy wyciąg z aloesu, olej z makadamia, olej z winogron, również fajna maseczka, również euro, to już również testowałam. Następna maska również mamy ceramidy z Isany. To również jest bardzo fajne, ale to jest niestety niedostępne w stałej ofercie, chyba że to może wróci, więc to serdecznie polecam. Ta kosztowała około euro 50. Dalej tutaj mam również z Isany maseczkę nawilżającą. Ona około euro, również fajny skład, świetnie nawilża skórę. I te wszystkie maseczki w ogóle, one są świetnie nawilżone. Ta płachta jest rzeczywiście mokra. Można sobie również potem ściągnąć to wszystko na szyję czy na dekolt, świetnie nawilżają. Tutaj jeszcze mam taką maseczkę po opalaniu z aloesem, ale to można stosować również bez opalania, również fajny skład, świetnie nawilża. I tutaj również mam taką maseczkę z Balea, to jest z wyciągiem kokosu, również naturalny skład, ona jest świetna, ja ją kupuję co roku, bardzo fajnie nawilża, ładnie pachnie. I do tego czasami jeszcze stosuję taką maseczkę w kremie, tu akurat mam Bielendę, silnie nawilżająca, zakupiona w Rossmannie, nie w Rossmannie, to kupiłam akurat w Biedronce, chyba za około 3 zł, również fajny skład, godna polecenia. Również używam w okresie letnim peeling. Tu mam akurat, o, tak raz w tygodniu używam peeling. Tu mam akurat wygładzający, drobnoziarnisty Only Bio. Fajny kosmetyk, naturalny skład Only Bio, w ogóle ma fajne również kosmetyki godne uwagi. Fajnie tą skórę oczyszcza, lubię ten produkt. I używam również mgiełki do twarzy, żeby troszeczkę tą twarz opalić. Tu mam akurat mgiełkę z Bielendy, ale muszę powiedzieć, że akurat z tej mgiełki nie jestem super zadowolona, ponieważ efekt tego brązu na twarzy jest bardzo, bardzo delikatny. Ja tego muszę użyć 2 razy pod rząd, nawet czasami 3, żeby coś było widać, a na pewno latem, jak będę już rzeczywiście, latem jestem rzeczywiście mocniej opalona, to ten efekt już w ogóle prawie jest niewidoczny, więc tego nie zakupię ponownie. Użyję to na pewno, zużyję to do ciała później czy coś, bo nie lubię tego wywalać kosmetyków, ale ogólny produkt no nie sprawdził mi się. Na pewno wrócę do swoich kropel brązujących Hawaii Tropics, który jest dostępny w drogerii Mera. Więc tak, jak widać, ta moja pielęgnacja wieczorna jest dosyć rozbudowana. Lubię właśnie nakładać fajne produkty na twarz, które tę twarz świetnie nawilżają, pielęgnują. Ta skóra potem jest taka rano wypoczęta, świeża, promienna.
Także piszcie, co Wy stosujecie, jakie kosmetyki, które Wam się świetnie sprawdzają, które możecie polecić. Chętnie przetestuję coś nowego. Także na dzień dzisiejszy to będzie wszystko. Dziękuję serdecznie za oglądanie i widzimy się następnym razem. Pa!